Yo, siemanko, z tej strony D, a dzisiaj gram Fortnite. I dzisiaj będziemy, już wam mówię co robić. Robić ten zadanie Geralda z Riveri. Czyli widzicie, musimy, aby dostać naszego ulubionego Wiedźmina. No tak chyba na imię nie miał. Na pewno. Musimy zrobić te zadania. Dobra, najpierw ja mam szybką analizację, ja to czytam, ale wam... Ok, aktywuj rozszerzenia w meczach. pięć meczów. No, to jest, to jest chyba proste. Ukończ ten zlecenie, ten przejść, czyli że muszę ten na tablicy aktywować. To nie. Z tym może być trochę ciężko, ale damy radę. Pokonaj bossa. Boss jest łatwy, tylko że jak tyle ludzi na niego poleci, to może być to niemożliwe. No i to raczej proste. To już nie. To trzeba by na samym starcie kogoś zacząć. Lecimy na cytadelę. What? Czy coś się... Coś, coś... Kuj, czy ja mam tylko wrażenie, że coś się zna... system znaczników popsuł. Nie wiem, czy tu le... czy ludzie akurat lecą tu, czy gdzie. Ale jak przysłał na prawdziwego Polaka, muszę to zrobić. Znaczy nie wiem, czy całego zdobędę na odcinku, jakby się... Najgorsze... <gasps> Nie! Ja cudem żyję, ej! Bo... Tak odnośnie mojego stylu gry. Ja to przez przypadek, tak. Nie, nie zaliczyło tego, nie? A, na tronie Cytadeli. Dlatego chodzi się do szkoły, aby czy... czytać ze zrozumieniem. Chodź tu. Chodź tu. Chodź. Pytanie, co ja mogę teraz zrobić, bo potrzebuję amunicji. A mnie prędzej włączę sobie dźwięk trzy D jeszcze w słuchawkach. Ej, to mi da amunicji. O, jest. Amo, amo.
Dobra, już widać, że nie uklepę tej... Ale nie powiedział, że nie zatańczę na tronie. Są szanse, ale szanse... San... Dobra, zmieniam zdanie. Tu jest aż pięciu <gasps> ludzi. Cytadela. Kuźwa, no co ja, ja robisz... Okej, mam. Tak w ogóle mówcie, czy ja dobrze wycinam. Bo ja próbuję zachować to coś ciekawe, no logiczne. Ale ja nie wszystko. Moje poczucie ciekawości to jest ten. Proszę. Z dziesięć ludzi. Uuu! Już wyleciało, nie. Więcej czy mniej? Przydałby się jakiegoś zdjąć, ale z tego łuku... Co najwyżej to mogę breakdance'a zagrać. Co? Co ty tam za głupoty mówisz? Dobra. Trzeba broń znaleźć. <laughs> Co to jest? A no! Pieprzaj! Czy ja trafię cię? Wątpliwa rzecz. <laughs> Moja ucieczka się jeszcze nie skończyła. Ktoś mógłby myśleć, że to koniec, nie? Dopiero początek niczego. Nie, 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 nie! O, o cholera jasna. Jasna. Jest, rozwaliłem ją. Siołk. Ty, gdzie ona ma to? O.
No to jest... Kurczy synie jeden. Ja ci dam, nie będzie mnie... Chociaż to mnie nawet dobrze, powinienem wykorzystać ten. Się takie rzeczy dzieją, że szkoda. Idź, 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 idź. Biegnij, biegnij. To jest na cytadeli, nie? Tak. Oj. Cytadela już nie żyje. Co my tu więcej możemy zrobić? Poza jedną rzeczą zwaną ucieczką. Nie wiem. Nie wiem. Bo tu już du du dużo tu już nie zgramy. Dobra, wilk. Dobra, jeszcze raz. Y. Dobra, nie to chciałem zrobić, bo mi się ręką źle machnęło, ale teraz widzicie, jakie to ma skutki. O, to mi się teraz przyda. Trzeba pomyśleć. Dobra. Ty. Jak jakaś pszczoła. Ten chłop mnie potraktował niemiło. Bardzo jest miło. Ja polecam, dostaję ode. Nie, nie. Ja ci tamtu. Pomijmy ten niemiły fakt. Gdzie osoba? Mamy ją, mamy ją. Kuźwa. Ej, ale... Ała, ja ci dam. Napieprz we mnie.
O nie. No ja ci... Ty. Ci dam. Daj, dwieście H P zadam. Już długo z tego... Jest! Kraka ma, kraka ma. Nie wytrzyma długo. Kuźwa! No. Nie wytrzymam, nie wytrzymam.